Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na BioFarmaKolin. E, dzisiaj porozmawiamy sobie chwilę na temat owczej wełny i jej zastosowaniach oraz o jej problematyczności w zasadzie i niewykorzystanym potencjale. Większość ludzi, którzy mają hodowlę owiec, mają problem z wełną, ze strzyżeniem niestety. Z tym niestety nierozłącznym aspektem, jakim jest pozbawianie owiec wełny. Nie każdy ma owce ras szerstnych, tak jak ja. Eee, I gdzie te owce po prostu gubią sobie same tą wełenkę. Prawda? <laughs> Także tutaj y, mniejsze nakłady pracy mamy, gdyż nie potrzebujemy strzyżenia. Owce szerstne, takie właśnie jak dorpery, mm, gubią tą wełnę same i nie ma problemu. Ale co mamy zrobić, kiedy musimy strzyc, a potem co zrobić z tą wełną na przykład, jak możemy ją zastosować i wykorzystać. Dzisiaj chciałbym się skupić na zastosowaniu właśnie takiej pozyskanej wełny owczej jako o nawozie pod rośliny w ogródkach naszych, czy w tunelach foliowych, pod różnego rodzaju, w zasadzie pod wszystkie się nadające. No i teraz tak, mając taką wełnę pozyskaną, to tutaj mam akurat wełnę, którą no, gubią moje owce, tak? Czyli to są takie właśnie takie rzeczy. Ja już się tym tematem od jakiegoś czasu też interesowałem, więc już to nie jest takie moje pierwsze zbieranie, gdyż wielokrotnie słyszałem o tym, że właśnie nawóz owczy jest, yy, przepraszam, wełna owcza jest świetnym nawozem, z którego można właśnie korzystać, tak? Nawet jak, jak nie mam tych owiec do strzyżenia, tak, tak jak inni, bo moje owce są szerstne, to jednak naprawdę duże ilości można tego pozyskać, dlatego że one to gubią płatami, tak zobaczcie, a? Na, przyjdzie, to jest jednolity taki płat, naprawdę są i większe. E, wystarczy też im postawić jakieś czochradło, gdzie będą przychodziły i w jednym miejscu zbierzemy większość tej wełny. E, I sugerując się właśnie takimi pozytywnymi wypowiedziami, e, też próbowałem to stosować. Tylko że jak się zagłębiłem w temat, to też się pojawiły inne takie negatywne skutki jednak, ale i też sam zauważyłem pewne niedogodności. Mianowicie to, że jednak ta wełna, tak, żeby tam było, nie wiem, sto gram powiedzmy, to trzeba naprawdę tej wełny dużo i ona, ona jest puszysta, ona zajmuje dużo miejsca. Mm.
Oczywiście ona wchłania duże ilości wilgoci, ale po prostu nie obtula korzeni. Jest bardzo po prostu taka pulchna, co jest negatywne, tak? Korzenie mają być ściśnięte, obleczone tą ziemią, wilgocią i wszystkimi <clears throat> związkami, które są tam zawarte. Także tu był problem, bo pomimo tego, że była ta wełna dana pod rośliny, to te rośliny niedobrze to znosiły ze względu na to, że jest to nieprzetworzona, niesprasowana wełna. Tak? To, to musi być po prostu przetworzone, musi być sprasowane. Eee, to jest z moich doświadczeń. Mm, wyszło. Po prostu roślina tak jakby czy, czy zapodane pod spód, czy gdzieś tam z boku, po prostu zachowywała się, jakby była w powietrzu. Nie była porządnie u, <clears throat> rozrośnięta korzeniami w ziemi. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, którą sobie dokopałem gdzieś tam w necie, jest to to, że taka wełna z owcy bezpośrednio jest niestety nośnikiem e, wielu, wielu e, bakterii, jakichś grzybów i tego typu innych rzeczy, które niechcący możemy wprowadzić w nasze plantacje pomidorów, tak? A tego przecież nikt nie chce. Więc tutaj niestety to jest też świetna pożywka nie tylko jako nawóz dla roślin, ale i też dla bakterii i grzybów. I niestety możemy sobie wprowadzić coś bardzo, bardzo niechcianego w naszym ogrodzie. Więc tak to wygląda z mojej perspektywy. Więc dlatego właśnie nie. Ale, ale, ale. Jest taka opcja, która się pojawia na widoku, jak taki tutaj mm, nawóz z owczej wełny w w w kropka flora kropka p l e, i mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości właśnie e, będzie możliwość e, sprzedawania tej wełny z naszych owiec mm, właśnie do, taj, to, do tej czy do innych firm właśnie wełny owczej, którą, którą strzyżecie z własnych owiec i będziecie mogli sobie na przykład albo wymienić może w barterze, w jakiś tam w, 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 w uczciwej kalkulacji właśnie za wełnę owczą może będzie możliwość otrzymania takiego nawozu na przykład, tak? Jakby macie tam dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści owiec do strzyżenia, no to to jest koszt, tak? Albo kupna maszynki, sporo czasu i wysiłku, albo po prostu wynajęcia strzygacza. A, a ta wełna do niczego się nie nadaje, jest do wyrzucenia, tak? Bo nikt tego nie chce. A w momencie, kiedy pojawi się na naszym rynku E, taka firma, która będzie chciała na przykład od Was kupić tą, tą wełnę albo wymienić się w barterze za taki nawóz, no to wtedy już to ma zupełnie inny aspekt i jakieś takie właśnie mm, wartości dodane, tak? Także to jest bardzo fajna opcja i mam nadzieję, że w przyszłości coś takiego się pojawi. Idąc dalej, tutaj pokażę Wam, jak to wygląda. Niestety muszę sam się dzisiaj operować, ale dam radę. Zobaczcie. To jest to, to co mówiłem przed chwilą. To jest e, odpowiednio przetworzona, wysterylizowana z wszelkich mikrobów e, wełna owcza, bezpieczna, sterylna, którą wprowadzając do gleby pod wasze rośliny, nie spowodujecie e, żadnych możliwych jakichś zakażeń grzybami czy bakteriami, tak? To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest to, że po prostu to jest y, sprasowana owcza wełna, czyli po prostu te sto gram, o których mówiłem, to nie jest objętość na przykład na półlitrowy kubek, tylko to jest pół mojej garstki, tak? Które możecie dać pod pomidora na przykład ee, i czy tam pod inne rośliny. No kurczę, to się nadaje do wszystkich roślin. Także sterylność przede wszystkim macie tutaj zapewnioną e, tego nawozu owczego z owczej wełny. Sterylność oraz e, ojejku. <clears throat> Oraz y, zapewnienie właśnie y, minimalnej y, powierzchni y, tego nawozu. Także, także tak. Kolejne właściwości, jak to wełna owcza, jak to materia organiczna w zasadzie. Taki nawóz gromadzi nam wilgoć jak gąbka. Tak? Ulega praktycznie stuprocentowej, stuprocentowemu rozkładowi. Utrzymuje wilgoć dużo, dużo lepiej niż jakakolwiek ziemia, no bo to jednak jest włos, tak? Także to bardzo fajnie nasiąka, pęcznieje i staje się po prostu buforem, buforem, e, takim rezerwuarem wody dla, dla rośliny. I dzięki też tej właśnie za, y, asymilacji wody mm, staje się e, bardzo łatwa w przetworzeniu na składniki odżywcze i pokarmowe dla roślin, tak? Także to takie fajne rzeczy właśnie robi. I to, co mówiłem też, yy, mała garstka umieszczona pod korzeniem pomidora albo obok korzenia pomidora. Yy, należy pamiętać, że producent podaje, że to ma być yy, obok korzenia, ale minimum na, pięciu, na, na głębokości pięciu centymetrów. Yy, Taka mała garsteczka wsypana w dołeczek, przygnieciona, jest mocno zwartą taką agregatem takim nawozowym. W momencie, kiedy dostanie wilgoci, będzie pęcznieć, będzie się rozpychać, ale dalej będzie to wszystko fajnie zbite, tak? Czyli będzie, będzie ta konsystencja wokół korzeni, wokół, wokół, wokół korzeni tego pomidora. Na ten przykład dalej będzie taka zwięzła, zbita, dzięki czemu właśnie będzie przylegało to ciasno do korzeni i będzie udostępniało właśnie pobieranie tego nawozu z gleby. A więc to takie krótkie omówienie. Pod te dwa pomidorki, bo tylko niestety nie, nie zgadaliśmy się zagadką, ale pod te dwa pomidorki zostało zastosowane, został zastosowany właśnie ten nawóz z owczej wełny jako takie roślinki testowe, tak? Także tutaj, tutaj w, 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 tym, w tym naszym tunelu znajdują się tylko, tylko dwie tego typu doniczki z pomidorami. Takie o. Także nie będzie problemu, ażeby je pomylić z czymkolwiek innym, więc będziemy mogli sobie spokojnie obserwować. Po dość solidnej garści zostało właśnie ten nawóz zarzucony pod rozsadę pomidora. I teraz tak, no czy nie boimy się, że zostanie to nadmiernie, po prostu zbyt dużo tego nawozu dane i rośliny się spalą? No nie, gdyż jest to nawóz właśnie, który nie ma możliwości przenawożenia. On nie spali, tak? Brak możliwości przenawożenia rośliny. Także to jest jego i, i, i jedna z, z wielu zalet tego nawozu. Jest to po prostu produkt naturalny z owczej wełny prasowanej. I tak jak tutaj możemy sobie zaobserwować, brak możliwości przenawożenia rośliny oraz inne tam mm, zalety, tak? Można sobie poczytać. A jest to nawóz azotowo-potasowy. Tutaj mamy skład do-, dokładny podany. Także spoko. Także nie boimy się, że przenawozimy. Oczywiście za jakiś czas, w momencie kiedy yy, no uznamy, że na przykład ten nawóz, który tam został dany już, albo przy już tam intensywnej, przy intensywnym, no, <laughs> słowo mi uciekło. Jak już będą pomidorki, no i no to wtedy po prostu będzie zapodawany ten nawóz w glebę obok, tak? Tak jak tutaj producent podaje, czyli na początku dajemy ten nawóz pod korzeń, śmiało, bez problemu, nie boimy się jakiegokolwiek poparzenia czy spalenia rośliny, a potem w dalszym etapie rozwoju, w plonowaniu właśnie, w wydawaniu owoców. Już nawozimy obok, tylko tak jak producent powiedział, obok. No i tutaj mamy takiego pomidorka, w, troszeczkę, i to jest inna odmiana, to jest inna odmiana. E, także tutaj też w tym miejscu sobie zastosujemy, zobaczcie, o, wykopię tutaj delikatnie dołeczek obok, patrzcie, o, przy samym, przy samej łodydze. Wezmę garść, taką, taką o dosyć. O, myślę, że to jest taka garść, jakby Agata miała. Bo jednak kobiece rączki są drobniejsze. O! I tu cyk. Tak? I też będzie pomidor testowy. I jeszcze może tutaj zastosujemy. O, to samo zrobimy. Tu jest taki duży pomidor, też innej odmiany. No dużo tych odmian. Chyba mamy z sześć czy siedem odmian. No tam już są trociny, bo my tutaj to mieszamy z naszym właśnie też e, kompostem. E, wielo, znaczy kompostem, no kompostem. E, obornik e, mm, świński, e, kurzy e, i owczy. E, I pryzmujemy to, przerzucam to, przerzucam, formuję to, żeby to się przegrzało i właśnie stosujemy to e, też jako taki właśnie nawóz, a żeby tej materii organicznej troszeczkę rozcieńczyć, też żeby nie było obawy o to, że zostanie poparzone, no to dorzucamy po prostu trocin i na wierzchu też trociny, żeby właśnie trzymało wilgoć i żeby tam chwaściorki nie wychodziły. Także to już w tygodniu też będziemy zasypywać. Rośliny są już duże, wszystkie pięknie cebulki powychodziły między pomidorkami, więc teraz yy, można, tak jak tutaj zobaczcie, mała powierzchnia, tutaj są akurat chyba arbuzy, jeżeli dobrze pamiętam. Tutaj jest przeszuszone, no bo jest, yy, no bo jest w tunelu i właśnie żeby ta gleba, ten, ten, ten kompost nie tracił wilgoci, ta, ta materia organiczna, no to należy to po prostu posypać trocinami. Trociny będą utrzymywały taką pierzynkę, która będzie chroniła przed wysychaniem, będzie powodowała to, że nie będą wychodziły jakieś chwasty, które no nasiona niestety są bardzo wytrzymałe w takich kompostach, a sam, sama ta, te trociny z drzew, z drewna będą stanowiły po prostu nawóz, tak, który też się wchłonie i będzie to uzupełniał o właśnie te wszystkie makro, mikroelementy, które są niezbędne do wzrostu roślin. No dobra, tu się rozgadałem. Rozgadałem się nie na temat, także tutaj jeszcze, jeszcze jedna garść, będzie jeszcze jeden pomidor testowy. Zobaczcie, tu żeby nie było, wsypuję. O, Myślę, że jest lekko, nawet więcej jak pięć centymetrów. O, i zobaczymy. Tutaj jesteśmy. To jest ostatnia, y, ostatnia kasterka. Tu jest przedostatnia, tam trzy, tu jest pięć z lewej, pięć z prawej, także na czwartej kastrze y, od wejścia. Y, tutaj pomidorek, tutaj pomidorek i te dwa pomidorki. Tak jak wcześniej mówiłem. E, tutaj, no mówię, nie zgraliśmy się z Agatką. E, mi wypadło coś innego i niestety tu już posadziła, ale naprawdę wierzcie mi na słowo, że tam pod tymi pomidorami e, jest ten nawóz i po prostu będziemy testować, tak? No zobaczymy. No mówię, testowałem we własnym zakresie to nie, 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 nie bardzo mi to wyszło. Oczywiście też na małą skalę, bo jak ja cokolwiek chcę zrobić na własną rękę w ogródku, to jestem, że tak powiem, skutecznie przepędzany haczką motyką, gdyż ja mam tendencję do przesa- przesadzenia w przesadzaniu. <laughs> I po prostu wiecie, no Agatka się tym zajmuje, yy, wkłada tutaj dużo pracy serca yy, w to, co robi, a, a przyjdzie taki chłop, hmm, da się to zrobić lepiej, nie? No, i miało być dobrze, a wyszło jak zwykle. Więc moja ingerencja jest tutaj naprawdę jak najbardziej minimalna. I moja rola, jeżeli chodzi o prowadzenie warzywnictwa w tunelu czy, czy, czy na ogródku, też tu za mną jest, znajduje się ogródek, no to sprowadza się do roli tak koteczku. <laughs> Już, już robię. Także jak najmniej ingerencji własnej, tak? To trzeba po prostu być i pomagać i nie denerwować. No. <laughs> Także tak to wygląda. E, mam nadzieję, że Was to zainteresowało, zaciekawiło. Mam nadzieję, że się nie rozgadałem. E, słów kilka na ten temat. My jesteśmy ciekawi, ja jestem ciekawy, Agatka jest ciekawa. Zostaliśmy, że tak powiem, namówieni, żeby to spróbować, przetestować. I mam nadzieję i trzymam kciuki za to, żeby się właśnie taka inicjatywa, taka inicjatywa roz, roz, rozpropagowała i udała właśnie w związku z tym skupywaniem wełny owczej w Polsce przez tą firmę, czy też inne. Mam nadzieję, że ta firma da dobry przykład i właśnie w takiej, na takiej zasadzie, jak wcześniej wspomniałem, czyli właśnie na wymianie barterowej w celu pozyskania wełny do produkcji właśnie takiego peletu, będzie, będzie można uzyskać, taki rolnik będzie mógł uzyskać taki nawóz lub złotówki, tak? No zależy co komu do czego potrzebne, no bo przecież nie każdy zajmuje się mm, ogródkiem, chociaż zdecydowana większość osób hodujących owce takie ogródki, ogrody, sady e, posiada i użytkuje na własne potrzeby, gdyż to są, są to świadomi ludzie, hodowcy, permakulturowcy, ekolodzy i jacyś tam inni super, hiper, ekstra. Już tam nie wiem, nas, na, nazw mi brakuje. <laughs> Także tak, ile ludzi, tyle, tyle odmian podejścia i, i sposobu po prostu na, na samowystarczalność i na zdrowe, ekologiczne podejście do żywności. Także tak, ja trzymam kciuki za tą inicjatywę, żeby się tego typu skup w Polsce jak najszybciej odbywał, żeby polscy rolnicy, hodowcy mali, tacy właśnie mogli też mieć dodatkowe źródełko dochodu e, lub też nawozu dobrego, pewnego, sprawdzonego. E, I żeby też e, ogrodnicy e, i duzi, i mali, i, i tacy absolutnie e, zieleni jak ja się takimi rzeczami zainteresowali i żeby to nam wszystkim właśnie na dobre, na zdrowie, na smaczne, pyszne warzywa, pomidory, ogóreczki nam po prostu wszystkim wyszło. Także to tyle. Mam nadzieję, że Was zainteresowałem, nie zanudziłem. Tak troszeczkę z innej beczki, nie? <laughs> Ja tam uwielbiam pomidorki. Takie na palec, no. <laughs> Takie na palec na chlebie. Uff. <laughs> Także też Wam takich życzę. Smacznych, pysznych, zdrowych pomidorków, ogóreczków, sałaty, rzodkieweczki i co tam jeszcze yy, lubicie. Pozdrawiam serdecznie z BioFarmaKolin. Zachęcam do subskrybowania, lajkowania, komentowania, dzielenia się swoimi opiniami i, i, i czym tam jeszcze macie chęci. Cześć.